Obalam i to bardzo silnie obalam legendarnego roszczeniowego rodzica. Rodzic wyszarpuje dziecko w swoją stronę, szkoła wyszarpuje dziecko w swoją stronę i ono w środku jest rozrywane. Fundamentem tego problemu jest komunikacja sensu largo, ogólnie komunikacja. Widzimy to w sklepach. W momencie, kiedy cena się nie zgadza, od razu jest podniesiony ton roszczenia.
A czy właśnie system w tym pomaga, czy nie?
Mam wątpliwości.
Ja nie pójdę, nie powiem, no bo w sumie co to zmieni?
No zmieni.
Ale żeby była zmiana, trzeba od czegoś rozpocząć.
Od rozmowy.
I to, że ja wiem, to jest moja supermoc, prawda? Ale dobra, ale czy my...
Fajnie, super moc, tak. Rodzice są super bohaterami.
Sponsorami podcastu są Poradnia Focus kropka p l, sieć poradni psychologiczno-pedagogicznych zapewniających pomoc terapeutyczną dla osób w każdym wieku, także online. Mental Benefits, kompleksowe rozwiązania wspierające zdrowie psychiczne Twoich pracowników. Wszystko, czego potrzebujesz w jednym miejscu. Focus App, oprogramowanie dla poradni i centrów terapeutycznych, wznoszące organizację pracy na nowy level. Sklep internetowy Focus. Pomoce terapeutyczne, wyposażenie placówek oświatowych oraz cyfrowe materiały edukacyjne dla rodziców.
Cześć rodzice, witam Was bardzo serdecznie na naszym podcaście. Dzisiaj moim gościem jest doktor Daniel Syrek. Jest pedagogiem, psychologiem i edukatorem. Cześć Danielu.
Cześć, witam was wszystkich serdecznie.
Z Danielem chcemy porozmawiać o systemie szkolnictwa. Czy jest to twór, który wspiera, czy raczej wstrzymuje? I tutaj będziemy mówić oczywiście głównie o rodzicach i uczniach, ale na pewno na temat nauczycieli też troszeczkę wejdziemy. Daniel, jak w twojej ocenie? No jesteś nauczycielem, który praktykuje cały czas, masz duże doświadczenie. Jak to według ciebie wygląda? Jaka jest jakość edukacji w Polsce?
Jakość edukacji. Ja nie, nie, nie jestem tym człowiekiem, który narzeka na tą jakość edukacji. Bardzo doceniam fakt, że chociażby mamy ją za darmo. Nie muszę się zadłużać na, na połowę życia, żeby mieć licencjat, prawda? Więc naprawdę jestem człowiekiem, który to bardzo docenia, dla którego to jest duża wartość.
Tak jest.
Um, Ale gdybyśmy tak wszystko doceniali i, i na tym poprzestali, to, to gdzie nasz rozwój? Więc oczywiście, że widzę dużo mm, przestrzeni, dużo, dużo aspektów, które by wymagały poprawy, tak aby ten system, ten nieszczęsny, legendarny system w końcu zaczął nas wszystkich po prostu wspierać. Rodziców, ucznia, nas, nauczycieli, żeby to było naprawdę z wartością dla każdego z nas.
No właśnie, bo mówisz tutaj o wspieraniu. Jak ty um, patrzysz na um, jakby sposób komunikacji między szkołą a rodzicem? Jak, jak to wygląda z twojej perspektywy?
No właśnie, no i tu zaczynamy. <laughs> No nie mam poczucia, że ten sposób komunikacji nie wymaga pracy.
Mhm.
On wymaga pracy. Mam wrażenie, że nie jest poparty przede wszystkim zaufaniem, że nie mamy relacji z rodzicem partnerskiej, a bardziej Być może rywalizująca jest ta postawa. Rodzic wyszarpuje dziecko w swoją stronę, szkoła wyszarpuje dziecko w swoją stronę i ono w środku jest rozrywane. Zamiast wspólnie je podnieść do, do wzajemnego rozwoju. Gdzieś tutaj w tej kwestii nam to siadło po prostu.
Mhm. Z twojej perspektywy, z twojego doświadczenia, co my jako rodzice, co my jako nauczyciele możemy zrobić, żeby, żeby dziecku w systemie szkolnictwa było dobrze, bo to o to chodzi, prawda?
Mhm.
Bo to cały czas mówimy o tym, że, że żeby dziecko się rozwijało, o czym też powiedziałeś i to podkreśliłeś, no my na tej takiej płaszczyźnie rodzice, szkoła, no to my musimy o to zadbać.
Jasne. No to słuchaj, mogę się na, naprawdę największym banałem posłużyć. Zaprzyjaźnijmy się. Po prostu się zaprzyjaźnimy, porozmawiajmy ze sobą. Przyjaźń to nie jest tylko spijanie sobie z dzióbków. Jeżeli coś nam się nie podoba, jeżeli czujemy się niezaopiekowani, jakieś nasze potrzeby są niezaspokojone, powiedzmy o tym, niekoniecznie głośno, podejdźmy do nauczyciela, porozmawiajmy. Naprawdę nauczyciel przynajmniej nie powinien nikogo pogryźć, a powinien gdzieś tam dopuścić tą myśl do siebie, no i zacząć nad nią pracować. Oczywiście pamiętając o ścieżce zawodowej.
Tak. Mm.
Czyli w momencie, kiedy mamy pretensje, mamy sprawę do wyjaśnienia z konkretnym nauczycielem, podejdźmy najpierw do niego. Dopiero potem ruszajmy wychowawcę, pedagoga czy, czy dyrekcję szkoły.
Mhm.
Po prostu się zaprzyjaźnimy i wtedy nam wszystkim będzie lepiej.
No właśnie, jakie są twoje dobre praktyki? Może, nie wiem, może masz taki jakiś przykład dla rodziców, jak to y, mogłoby wyglądać, jak może, y, no nie lubię u-, używać słowa powinno, nie powinno, bo wiadomo, że tutaj każdy z nas wychodzi z jakimś takim swoim, y, właśnie, dokładnie, więc jakby ja bardzo nie lubię tego słowa, ale jak ty jako właśnie psycholog, pedagog, czynny, edukator, y, jak ty zachęcasz rodziców i jak ty może budujesz tą, y, to, tą więź, bo mm, patrzymy tu z tych dwóch stron i cały czas jakby to dziecko stawiamy na tym pierwszym miejscu.
Aha. Od razu się opór pojawia, jak powinniśmy. <laughs> Mhm. Jasne. Obalam i to bardzo silnie obalam legendarnego roszczeniowego rodzica.
Mhm.
Nie ma dla mnie takich rodziców. Cieszę się, że są pretensje, cieszę się, że przychodzą rodzice i chcą pewne kwestie wyjaśnić. Dlaczego? Dlatego, że oznacza to, że zależy mu na dziecku. To znaczy, że to dziecko jest przez niego kochane, zaopiekowane. Być może czasem to jest w jakiś sposób ym, nie do końca akceptowany przez nauczycieli. Ale cieszmy się z tego, że nasz uczeń ma tak wspierające środowisko w domu.
Mhm.
Doceńmy to. W momencie, kiedy my to docenimy i oddamy tą y, rolę specjalisty od tego dziecka rodzicowi, y, to my się będziemy mogli uczyć od niego, y, a rodzic właśnie nie będzie nas traktował jako rywala, tylko jako partnera.
Mhm.
No bo dla ucznia szkoła i środowisko domowe to są te dwa środowiska, w których funkcjonuje najdłużej. Więc oba te środowiska muszą być dobrze funkcjonujące, wspierające i na pewno one nie mogą ze sobą być w konflikcie.
Mhm.
One muszą do jednej bramki strzelać i, i powtórzę po raz chyba kolejny i wtedy nam wszystkim będzie po prostu lepiej.
Tak. A czy właśnie system w tym pomaga, czy nie?
Mam wątpliwości, <laughs> czy on nam pomaga.
No właśnie, właśnie. I, i, i to jest dobre, dobre słowo, <laughs> bo ja od tego słowa dania chcę wyjść.
<laughs> Aha.
Dlaczego tak sądzisz? Bo no tak jak mówię, tak jak powiedziałam na samym początku, masz doświadczenie, yy, praktykujesz, yy, bo ja z tego, z tego podcastu, z tej naszej rozmowy chciałabym wyciągnąć takie perełki, yy, nie złote rady, może nawet nie chodzi o złote rady, ale takie dobre praktyki, które mogą posłużyć mi jako rodzicowi w tym, żeby właśnie wyjść może ze, z tej strefy komfortu, że, że ja nie pójdę, bo, bo zaraz mojemu dziecku się w szkole zacznie dziać źle, ja nie pójdę, ja nie powiem, no bo to przecież jak powiem, to, to zaraz wszyscy mnie kolokwialnie zjedzą, może ktoś źle o mnie pomyśli, a ja nie pójdę, nie powiem, no bo w sumie co to zmieni?
Mhm. Jasne. Mhm. No zmieni. No zmieni, dużo zmieni. W momencie, kiedy ty jako rodzic nie przyjdziesz, nie powiesz, no to gwarantuję, że ja nie wiem, jaki jest problem.
No, no właśnie.
I ja nie wiem, jakie masz potrzeby, które mógłbym ewentualnie, y, którymi mógłbym się zaopiekować, prawda? Więc rady, no tak jak powiedziałaś, nie ma rad. Ja mam wrażenie, że problem komunikacji, y, tutaj rozmawiamy o komunikacji rodzic-szkoła, ale że fundamentem tego problemu jest komunikacja sensu largo, ogólnie komunikacja.
Mhm, tak.
Widzimy to w sklepach. W momencie, kiedy cena się nie zgadza, od razu jest podniesiony ton, roszczenia. Nie mówię, że cena może się nie zgadzać, ale porozmawiajmy, podyskutujmy. I w drugą stronę to tak samo działa. Sprzedawca niech po prostu powie, zawaliłem, prawda?
Mhm.
Czyli dbajmy o swoje kompetencje, miejmy taką gotowość na to, że być może coś nam się nie udało i nauczmy się mówić nie wiem. Jak mawiał klasyk, yy, strach przed mówieniem sobie nie wiem, prawda?
Mm.
Pozbądźmy się tego strachu. W momencie, kiedy rodzic mi mówi, nie wiem jak pomóc temu dziecku, to ja się cieszę, to znaczy, że ma tak dużą świadomość wykorzystanych już przez siebie narzędzi, że ma tak dużą świadomość tego, co już zrobił, że przyszedł do specjalisty i powiedział, nie wiem, porozmawiajmy o tym. I właśnie, i to jest ważne, porozmawiajmy o tym. To nie jest tak, że rodzic do mnie przychodzi, nie wiem, a ja mu listę to, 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 to i pani dziecko w spektrum zacznie funkcjonować całkowicie normatywnie. No nie, oczywiście, że tak nie będzie. Więc porozmawiajmy o tym, jak mu pomóc. To jest zazwyczaj bardzo długi proces, jeżeli mówimy o zaburzeniach zachowania, o fobiach, o jakichkolwiek, o jakichkolwiek kwestiach związanych z orzeczeniem, to nigdy nie jest od tak, to nie jest od pstryknięcia palcem, to jest, to jest długi proces. I tu, drodzy rodzice, chyba prośba, żebyśmy też mieli tego dużą świadomość i, mm, mm, i żebyśmy dali czas, żebyśmy dali czasowi czas. Nie zmieni się to od, od tak. To czasem przez cały okres na przykład szkoły podstawowej będzie trwało i gdzieś tam w szkole średniej zakiełkuje ta zmiana.
Mhm.
No ale o tą zmianę nam chodzi, o nią walczymy, prawda?
Ale żeby była zmiana, trzeba od czegoś rozpocząć.
Od rozmowy, od zaprzyjaźnienia się, od wzajemnego wsparcia i umiejętności powiedzenia nie wiem.
Prawda? No właśnie. No właśnie, a my boimy się mówić, nie wiem.
Boimy się. No.
Ja myślę, że jako i terapeuci, i jako nauczyciele, no i też jako rodzice boimy się przyznać, że ja czegoś nie wiem o moim dziecku, że jak ja jako rodzic mogę nie wiedzieć, jak ja mam temu nie wiedzieć, przepraszam, jak dziecku pomóc na przykład, tak?
Oczywiście, że tak.
No ale tutaj są, e, tutaj zaczyna się droga, tak jak o tym super mówisz, bo ja się cieszę, że, że my mówimy o komunikacji szeroko rozumianej, em, że tu się zaczyna droga od tego powiedzenia sobie nie wiem, że ja otwieram sobie bramę, tak?
Mhm.
Początku, początku, tak.
Oczywiście, nie zamykam niczego, otwieram bramę, tak, tak.
Otwieram bramę i ja wiem, do kogo się udać, czyli udaję się do specjalisty. No i takim, ja myślę, pierwszym specjalistą, który zna moje dziecko, jest właśnie nauczyciel.
Mhm, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Jest właśnie nauczyciel.
Yy, nie miałbym chyba na tyle odwagi, żeby... Odwagi. Nie powinienem powiedzieć, że nauczyciel zna lepiej to dziecko niż rodzic. Absolutnie nie. Yy, I tutaj znowu być może prośba, propozycja zarówno dla nauczycieli, jak i dla rodziców. Trochę wchodzę w kwestię mm, uczniów o specjalnych potrzebach edukacyjnych.
Tak, no jasne, jasne.
W momencie, kiedy na przykład mamy zespoły na początku roku, wrześniowe, często to wygląda tak, że rodzic siada w kole, nauczyciele są wokół i nauczyciele wypowiadają się na temat ucznia, mówiąc, że w sumie to już muszą kończyć, bo za piętnaście minut mam kolejny zespół. I, i co wynika z tego zespołu? To jest zmarnowany czas nauczyciela i zmarnowany czas przede wszystkim rodzica. Na zespole to rodzic jest bankiem informacji o temat dziecka, na temat dziecka. To my powinniśmy zamienić się w słuch i posłuchać tego rodzica, co on ma do powiedzenia, co się wydarzyło przez wakacje, co zauważył jest wspierające dla, je, dla jego dziecka, co być może nie działa w modelowaniu zachowania tego dziecka. Rodzic jest największym źródłem informacji na temat dziecka. I my jako nauczyciele powinniśmy to docenić i wykorzystać, mówiąc brzydko, wykorzystać tą wiedzę rodzica, tą jego specjalizację we własnym dziecku.
No to jest takie wzajemne czerpanie od siebie informacji i to, że ja wiem, to jest moja supermoc, prawda?
No dokładnie.
Ale dobra, ale czy my...
Fajnie, super moc, tak. Rodzice są super bohaterami.
<laughs> Ja też tak uważam.
Jestem przekonany.
Ja też tak uważam. No ale i właśnie, i tu teraz wracamy do tematu naszego spotkania. Czy w systemie jest czas? Czy system przewiduje coś takiego jak mam czas na rozmowę z rodzicem, mam czas na pochylenie się nad dzieckiem? E, jak ty to widzisz?
Być może zaskoczę, Ale uważam, że tak, że jest na to czas.
Mhm. No i ja się cieszę, że tak powiedziałeś.
Tak?
Tak, bo to jest, myślę, że to też dla nas rodziców jest taka nadzieja, bo ja myślę, że, że często jest mm, takie przeświadczenie, że mm, ach, bo podstawa programowa, albo bardzo dużo, albo nie ma spotkań, nie ma zebrań, ale ja się super cieszę i ja tutaj po tym, co powiedziałeś, daję kilka wykrzykników i podkreśleń.
<laughs>
My jako nauczyciele, terapeuci, my mamy czas i my chcemy was, rodzice, słuchać.
Bardzo chcemy.
My chcemy was posłuchać.
Bardzo chcemy, tak. Jesteśmy czasem zmęczeni, jesteśmy ludźmi. Czasem to nie jest nasz dzień, czasem mamy dość, czasem jesteśmy zdenerwowani sytuacją w szkole, sytuacją z dziećmi.
Mhm.
Czasem nie jesteśmy na, naładowani pozytywnie, ale oprócz tego, że chcemy wysłuchać was, drodzy, drodzy rodzice, to nie oszukujmy się, to jest też nasz obowiązek. Musi tak być. Czy chcę, czy nie chcę, jestem od tego, żeby wysłuchać rodzica. I jeszcze bardziej włożę kij w mrowisko, coś, czego ja oczywiście też nie pochwalam i, i yy, bronię się od tym, ale mamy legendarną godzinę czarnkową, nie?
Mhm.
Yy, no słuchaj, u mnie rodzice na tej godzinie czarnkowej jeszcze się nie pojawili, nie?
Mhm.
<laughs> Ja też troszkę inaczej pracuję, bo, bo jestem w gabinecie, ten gabinet jest czynny w określonych porach, więc wtedy zapraszam jak najbardziej. Ale słuchając też koleżanek i, koleżan- i kolegów przedmiotowców, no te godziny czarnkowe to jest taki sztuczny twór, prawda? A z uwagi na to, że to jest gdzieś dodatkowy obowiązek dla nauczyciela, to może skorzystajmy z tej możliwości, wykorzystajmy ją.
Mhm.
Tak sobie myślę. Sam nie wiem, czy po publikacji podcastu nie będę żałował tych słów, <laughs> ale
<laughs> A my zachęcamy do komentarzy pod podcastem i zadawanie, zachęcamy do zadawania pytań, bo myślę, że jak poruszamy takie no, trudne tematy, w każdym z nas rodzą się jakieś pytania i my bardzo chętnie spróbujemy na takie pytania odpowiedzieć.
tak. I posłuchamy odpowiedzi, co zrobić z godziną czarnkową.
Tak, <laughs> podpowiedzi, dokładnie tak.
<laughs>
No to Daniel, to jeżeli my tak, ja się cieszę, że to jest tak podkreślane, że ten czas jest, że my bardzo zachęcamy rodziców do rozmowy.
Ale ja bym chyba chciał ym, jedną rzecz jeszcze uzupełnić.
Tak, tak.
Tak teraz mi przyszło do głowy. Przepraszam, że ci przerwałem.
Mhm. Nie, no właśnie bardzo dobrze, okej.
Yy, bo jasne, mamy na to czas. Yy, ale mówimy o systemie.
Tak, no właśnie.
No właśnie. I teraz mamy drugą stronę.
Tak.
Tak jak zawsze, mamy dwie strony.
Mhm.
I teraz sobie pomyślałem o nauczycielach, którzy pracują w czterech placówkach. Yy, bo, bo z całym szacunkiem za jedną pensję nauczyciel nie jest w stanie praktycznie wyżyć. Więc yy, zaczyna się dorabianie w różnych miejscach.
Mhm.
I zastanawiam się, gdzie wtedy jest ten czas.
Mhm. No dlatego zadałam takie pytanie, nie? Z tym czasem, bo to jest, to jest tak w zależności Jak my na to spojrzymy.
No.
No i tutaj znowu wracamy do tematu, czy system jest wspierający, czy raczej wstrzymujący, bo nam zależy bardzo na dziecku i to dziecko jest tym takim filarem, o którym my jako rodzice myślimy, my jako terapeuci, jako, jako nauczyciele.
Mhm.
Um, więc tu jest takie, takie do, do, do przemyślenia, myślę, dla każdego i tak, tak jest.
Mam wrażenie, że to chodzi o teorię i praktykę. Nie, że w teorii ten czas jest, ale potem właśnie, potem jest praktyka.
Mhm.
Nie zapominajmy, że nauczyciel nie ma kompetencji wyłącznie służących nauce, więc ta, te dorabianie do pensji nie zawsze odbywa się w szkole.
Mhm. Mhm.
To czasem są inne stanowiska, szkolenia na przykład.
Tak.
No i wtedy ten czas naprawdę maksymalnie się kurczy.
Tak. Tak.
Więc tak w sumie teraz z tej idylistycznej wizji świata t-, trochę zeszliśmy na ziemię, że, że praktyka nam trochę inaczej pokazuje.
Tak, tak, ale czy to nie jest, Daniel, tak, że tutaj komunikacja znowu i rozmowa jest tym złotym kluczem? W takim sensie, że jeżeli ja będę rozmawiać z moimi, z nauczycielami mojego dziecka e, i oni będą wiedzieli, że ja mam jakieś tam potrzeby, że ja czegoś nie wiem, e, to czy to nie będzie tak, że nauczyciel ma taką motywację dodatkową, żeby jednak odrobinę tego czasu e, znaleźć w tym całym zamieszaniu?
Ma motywację i znowu ostre słowo, ale ma też obowiązek, prawda?
Mhm. Tak, dokładnie.
Ym, drodzy rodzice, my musimy z państwem rozmawiać. Po pierwsze z uwagi właśnie na nasze obowiązki związane z zawodem, ale po drugie z uwagi na to, że jeżeli chcemy jakiegokolwiek rozwoju dziecka, jeżeli chcemy mu pomóc, jeżeli chcemy być dla nich wspierający, to musimy rozmawiać. Tak jak mówię, to to banał, od zawsze się mówi o tym, że rozmowa jest tak naprawdę...
No, niby właśnie banał, ale musimy o tym rozmawiać, nie?
Ale ja uwielbiam banały.
Ja też, ja też. Od banałów najlepiej tak.
Banał się stał banałem, dlatego że naprawdę jest, naprawdę jest prawdą.
<laughs>
<laughs> Dlatego jest banałem.
Tak,
Wszystkie te byle być sobą. No kurczę, bądźmy sobą, naprawdę.
tak, tak, tak.
I rozmawiajmy.
I rozmawiajmy.
No.
I ja myślę, że też systemowo mogę podsumować też to, co powiedziałeś, że jeżeli my chcemy rozwoju, ale też efektów widocznych naszej pracy, no to znowu wraca, wracamy do tego czasu i do rozmowy.
Aha.
Co to ty myślisz?
Jeżeli nasza komunikacja uległaby poprawie, mam wrażenie, że czas spędzony na nią też by uległ skróceniu.
O właśnie, o właśnie.
Prawda? Że... Ym, I to też ze strony nauczycieli. Uwielbiam taką metaforę, że analizując zachowanie na przykład naszego dziecka, powinniśmy bardzo skupiać się na faktach.
Mhm.
To, co ewentualna kamera by faktycznie była w stanie wychwycić. Bo jeżeli my mówimy, że dziecko mnie nie szanuje, Co to znaczy? Może on mnie szanuje, ale może nie potrafi tego w odpowiedni sposób przekazać. Może jego komunikaty są nieodpowiednie, ale może on jest pełen szacunku do mnie. Ym, kwestia uwag w ogóle w dziennikach, prawda? To jest też kwestia na kolejny podcast, yy, ale czasem te uwagi nie mają znaczenia dla rodzica.
Na kolejny, tak, dokładnie.
Dziecko biega i kwiczy po korytarzu.
Suchy fakt.
Ale co mam, co mam z tym zrobić, że ono kwiczy, <laughs> prawda?
Informacja. No właśnie.
Ym, czyli jakie mamy komunikaty z rodzicem? Ym, mówiłem o tej kamerze, że, że obserwuj...
Mhm. Tak, obserwacja, sucha obserwacja, to co widzę.
Sucha obserwacja tego, co widzę. No i właśnie komunikaty Foucault na przykład, który opiera się przede wszystkim na faktach, który mówi o konsekwencjach i oczekiwaniach związanych z danym zachowaniem.
Bez dodawania ideologii, uczuć, emocji.
Oczywiście, że tak, bez etykietyzowania, czy cudowne i naprawdę żyję z tą filozofią bardzo mocno wychowanie bez przemocy Rosenberga.
Tak, dokładnie tak.
W momencie, kiedy my mówimy komunikatem typu ja, pomimo tego, że to absolutnie ta, ta komunikacja między szkołą a rodzicem to nie jest rywalizacja, ale komunikat typu ja ym, zapobiega powstawaniu konfliktu, bo na czym polega taki komunikat typu ja?
Tak.
Co czuję?
Mhm.
W momencie, kiedy pani na mnie podnosi głos, czuję się nieszanowana, czuję się lekceważona. Jesteś w stanie mi to podważyć, że ja się tak nie czuję? No nie jesteś.
Mhm.
Kiedy na mnie podnosisz głos, podniosłaś, więc nie jesteś w stanie mi tego podważyć, prawda? Więc proszę cię, abyś mówiła do mnie ciszej, pełnym tonem, pełnym spokoju. Mogę cię to prosić? No mogę, nie? Abyśmy wspólnie mogli dojść do wniosków służących rozwojowi państwa dziecka, państwa ucznia, uczniów generalnie, prawda?
Tak.
Zamyka nam to drogę jakiejkolwiek, yy, jakiegokolwiek podważania tego, co ja mówię.
Mhm.
Ale o to nam chodzi, bo jak rzucamy takimi sloganami, ty się zawsze spóźniasz. No nie spóźniam się wcale. Wczoraj się nie spóźniłem, na poprzednią lekcję się nie spóźniłem, a w zeszłym tygodniu to w ogóle cały tydzień byłem punktualnie.
Tak. Tak.
Pojawia nam się konflikt, prawda? Ale jeżeli ja powiem, dzisiaj na moją lekcję spóźniłem się piętnaście minut, no tak, no spóźniłem się piętnaście minut, nie?
No dokładnie, dokładnie tak. I to tak samo y, w ten sam sposób funkcjonuje między rodzicem a szkołą na przykład, tak? Y, bo to myślę, że właśnie bardzo dobrze to wybrzmiało, y, bo to nie chodzi o to, kto ma rację, tylko co my z tymi naszymi racjami możemy zrobić.
W ogóle zastanawiam się, czy w wychowaniu dziecka, czy w terapii dziecka jest coś takiego jak racja.
No nie.
Jak znam autystę, to znam jednego autystę. Nie wiem, jak działać z każdym innym, prawda?
A każdy jest inny. Hmm.
Nie ma tam racji.
Tak.
A my czasem sobie uzurpujemy takie prawo do racji.
Bardzo.
Przestańmy i zacznijmy właśnie szukać wspólnie rozwiązań. I pozwólmy sobie na to, że któreś rozwiązanie zadziała.
Bądź nie. I, i to też jest okej.
Bądź nie.
<laughs> No to właśnie, Daniel, no to teraz tak, ym, trochę podsumowując to, o czym ty powiedziałeś, yy, jaki to przyniesie efekt dla dziecka?
Oczywiście, że tak. Spokój.
To wszystko, o czym powiedziałeś.
Uważam, że spokój.
Spokój.
Takie poczucie, że jestem z każdej strony zaopiekowany.
Mhm. Tak.
Że to, co się dzieje w domu, jest tożsame z tym, co się dzieje w szkole.
Tak.
Szkoła czasem proponuje rozwiązania naprawdę dla dobra dziecka, jak zindywidualizowana ścieżka, nauczanie indywidualne, nauczanie, zajęcia edukacyjne indywidualne lub w grupie do pięciu osób, dodatkowa diagnoza, w ogóle pierwsza diagnoza.
Mhm.
My tego nie robimy, żeby zrobić komuś na złość. My tego nie robimy dlatego, że chcemy dziecko stygmatyzować, etykietyzować. My to robimy dlatego, że próbujemy się nim zaopiekować. Więc też yy, odbiegam trochę od pytania, ale też jakby istotną kwestią w tej relacji rodzic-szkoła jest zaufanie wzajemne.
Zaufanie.
W momencie, kiedy pedagog mówi, że tam by się przydała diagnoza, dobrze, to ja to przyjmuję, zrobimy tą diagnozę. Być może w poradni wyjdzie, że ta diagnoza w ogóle nie będzie miała miejsca, nie dostanie orzeczenia czy opinii. To też jest w porządku. Wracamy do szkoły, mówimy: panie Danielu, dziękuję za radę z diagnozą, byliśmy, faktycznie nic tam nie wyszło, musimy szukać gdzie indziej, musimy pracować troszkę inaczej. Dobra, no to w takim razie inna ścieżka. Inaczej będziemy pracować.
Dokładnie.
Ale to musi być zaufanie. Nikt nie chce nikogo tutaj krzywdzić, prawda?
Bo wiesz, jak to czasami jest. A, bo on się uczepił mojego dziecka.
No oczywiście, no...
Ach, bo to tylko moje dziecko takie złe, a przecież inna... No, no, no jak, no, no, no jak? No wiesz, jak to czasami, nie?
Tak, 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 tak. Ale zobacz, to jest z dwóch stron.
No tak.
A jak ocenia nauczyciel?
To oczywiście.
No zdolny, ale, ale leniwy.
Ale leniwy, tak.
I c- jaki to jest komunikat?
I tu znowu jest ocena, tak, tak, tak.
O czym mi to mówi? O niczym mi to nie mówi, prawda?
Daniel, to tak w ramach podsumowania. Dobra praktyka, yy, zachęta do rodziców, co jest potrzebne, yy, co jest niezbędne i co fajnie powiedzieć, żeby tak naprawdę wybrzmiało po tej naszej rozmowie, tak w ramach podsumowania.
Mhm. Ale misja, Jezus. Ym, drodzy rodzice, zaufajmy szkole, komunikujmy swoje potrzeby i miejmy otwartość na proces, który się wydarza. To jest proces, nie wydarzenie. I to jest niewielka różnica leksykalna, ale bardzo duża różnica w praktyce.
To chyba takie trzy podstawowe kwestie, które powinniśmy wzajemnie zrozumieć, bo tu jestem bardzo daleki od um, obwiniania rodziców, od wskazywania na, na nich odpowiedzialności.
Tak. Mhm.
My jesteśmy wspólnym środowiskiem.
Wspólnym, dokładnie.
Szkoła, rodzice to jest jedno środowisko kształtujące y, dziecko. My bardziej edukacyjnie jako szkoła, rodzic bardziej wychowawczo, ale te funkcje się zazębiają, prawda?
Dokładnie. I jak się je połączy, to mamy piękną całość.
Mamy sukces przede wszystkim i, i, i skrzydła naszego ucznia będą mogły w końcu rozpiąć, rozpiąć się na maksymalną rozpiętość, nie?
Sukces mamy, no. Tak. No i nie bójmy się otwierać się na zmiany, nie zamykajmy się w takich sztywnych ramach myśleniowych, że system nie jest wspierający, bo my możemy zrobić tak, żeby on jednak wspierający był.
Wyciągnijmy z tego systemu ile się da, wykorzystajmy go tak jak, jak, jak z owoców lemoniadę.
Tak.
Wyciśnijmy do granic możliwości, bo ja myślę, że większość nauczycieli lu- lubi to, co robi.
Zdecydowanie tak. Tak, ja też tak myślę.
I ja przynajmniej tak mam, a rodzic z tego też nie korzysta.
Dokładnie.
Wspólnie pracujmy, no.
Dokładnie. Słuchajcie, ja myślę, że to jest fantastyczne zakończenie tego, o czym my chcieliśmy z, z Danielem powiedzieć. Wydaje mi się, że to zakończenie wyciskania z systemu tych dobrych rzeczy, wyciągania pesteczek z lemoniady. <laughs> No, no to to jest bardzo dobre podsumowanie tego, co chcieliśmy wam powiedzieć. Daniel, bardzo ci dziękuję. Ja myślę, że, że, że no to, to nie jest koniec, bo tutaj możemy jeszcze dużo rzeczy fajnych powiedzieć. Dziękuję ci za ten czas, a wam, drodzy rodzice, też bardzo dziękuję za to, że jesteście tutaj z nami. Zadawajcie pytania, do tego was bardzo, bardzo serdecznie zachęcamy. No jesteśmy tu dla was.
I rodzice, jesteście prawdziwymi superbohaterami.
Tak, tak, dokładnie tak.
Trzymam za was kciuki bardzo mocno.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Sponsorami podcastu byli Poradnia Focus kropka p l, sieć poradni psychologiczno-pedagogicznych zapewniających pomoc terapeutyczną dla osób w każdym wieku, także online. Mental Benefits, kompleksowe rozwiązania wspierające zdrowie psychiczne Twoich pracowników. Wszystko, czego potrzebujesz w jednym miejscu. Focus App, oprogramowanie dla poradni i centrów terapeutycznych, wznoszące organizację pracy na nowy level. Sklep internetowy Focus. Pomoce terapeutyczne, wyposażenie placówek oświatowych oraz cyfrowe materiały edukacyjne dla rodziców.